Witam, tutaj Spartiatix, a dzisiaj będzie Mundo na dżungli. Od razu powiem, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij tutaj, tutaj kamerką powinno się pojawić i daj lajka pod filmem, dzięki temu pomożesz mi się rozwijać, no i filmik dotrze do większej ilości osób. Dobra, a więc to tyle. Jak tu gramy?
Welcome to Summoner's Rift.
Mundo na dżungli. Co tu się dzieje? A, okej, dobra. Mundo na dżungli, Ahri na midzie, Tristana plus Thresh z Ignite'em na bocie i Irelia na topie też z Ignite'em. A u nich Vayne.
30 seconds until minions spawn.
Chwila, przyciszę trochę tego lola, bo to chyba jest za głośno. Dobra, o tutaj. Ładna akcja im prawie wyszła. Gdyby Morgana mnie złapała, to już mieli RB, no ale przykro mi. Więc tak dokończę, jak tutaj mówiłem. A więc tak, Vayne i Morga i ten i Zilean na bocie, Zilean na supporta, Morgana na midzie z barierą, Riven na topie i Kha'Zix na dżungli. Okej. Zaczynamy sobie oczywiście od Reda, czy od golemów, bo botlane nam pomaga. Poza tym blue nie jest nam potrzebny za bardzo na Mundo. No to dodatkowa opcja. Dobra, ja sobie zaczynam z Q na Mundo, potem biorę E. Pamiętajcie, że teraz E dostało buffa i tak jakby nie ma animacji autoataku przed tym. Czy tak pomija animację autoataku. O, walicie basic attack, a potem E od razu. Patrzcie. Chyba to zrobię jeszcze. Nie. Już nie. Dobra, ale nieważne. Okej. O, widzieliście? Basic attack i E od razu. Wtedy pomijacie tą animację autoataku i wtedy zadajecie więcej obrażeń w mniejszym czasie. A o to chodzi w tej grze. Dobra, co tu mogę powiedzieć o Mundo? Mundo to w sumie jedna z najmocniejszych postaci teraz na dżungli, bo jest no, strasznie twardy, ma OP ulti. Bardzo dużo HP się da mieć, bardzo dużo w ogóle resistów w bardzo krótkim czasie, bo te itemy dla tanków są tanie jak cholera, więc to wszystko tanio się gromadzi. No i dodatkowo masterki na dżunglę są dla tanków no bardzo silne są te masterki. No i dzięki temu Mundo stał się jednym w sumie z najsilniejszych junglerów według mnie. No i to tyle. I warto nim grać. No, on jest praktycznie, no, bardzo często jest banowany Mundo, więc jeżeli nie jest, to wykorzystujcie to, grajcie nim, bo jest naprawdę silny. A tu jak widzicie zaliczyliśmy, a nie, to nie było RB. Wcześniej nas zabili, jak widzę. Ale to nieważne. Zabiliśmy, więc to się liczy. W sumie ta gierka ładnie pokazuje tego Mundo, bo w tej grze naprawdę ten Mundo wpadnie bardzo dobrze. No dobra, tu przewiniemy.
Robimy sobie żabkę, counter jungle. Najważniejsze, co może być, counter jungle. I teraz tak, maksujemy na Mundo oczywiście Q, potem E, potem W. I to chyba najlepsza opcja. Dobra, jak widzicie, no to lecimy sobie. Tutaj zbudowałem itemek od itemka na dżunglę z tym zielonym gemem. Nie pamiętam, jak on się nazywa oczywiście. Profesjonalne przygotowanie. No ale ten itemek, no jaki inny można by na Mundo. I pamiętajcie, że lepiej kupić, jak dla mnie, lepiej kupić wcześniej ten itemek, który zadaje AOE obrażenia, ten to podpalanie, niż ulepszyć smite'a, no bo jak ulepszycie smite'a, to tam trochę expa daje więcej. I trochę expa. No i to tyle, bo jeszcze many dodaje, a mana nie jest nam potrzebna na Mundo, więc jak dla mnie właśnie dlatego lepiej ulepszyć, znaczy kupić sobie to 300 HP i do tego to. Dobra, tutaj zabijemy Vayne tasakiem. O, Kha'Zix już ma szósty. No ja też mam szósty. On ma chyba E, więc tak z tego nic nie wyjdzie. Okay, piękny tasak. Dobra, a właśnie Ahri przyszła, ładnie zabiła, super, super. Aha, tu jeszcze Morgana to gdzie ja idę? Trzeba pomóc. Ona tu ma chyba flesza. A nie, nawet fleszowała. Było idiotyczne, ale nie. Dobra, i to tyle. Już jesteśmy 1-0-3. Ahri sobie... Aha, Ahri jest 1-3. To jest nieważne, bo Mundo jest na dżungli, więc Ahri możesz spokojnie nafidować, nie bój się. Dobra, będziemy teraz Drake'a w sumie mogli próbować. A nie, nie będziemy go robić. Tristana cofnęła. Kha'Zix już wstał, więc nie warto próbować. Tym Mundo się bardzo przyjemnie w dżungli, czyści tymi tasakami w dżungli. Naprawdę wrażenie się zadaje procentowe i jest chore. Jeszcze dodatkowo w tym patchu moby mają zmniejszonego MRS-a, a tasaki zadają właśnie magiczne obrażenia. Procentowe magiczne obrażenia. Tak, no właśnie, więc dzięki temu jeszcze więcej zadajecie. To jest no zarąbiste. Fajnie się tym czyści. Tutaj blue nie bierzemy.
Dobra, Kha'Zix jeszcze chce, widzę, tutaj dostać. Mundo. <laughs> I teraz tak. Kupujemy oczywiście czerwonego smite'a, no bo zmniejsza obrażenia, jakie zadają w was. No i a slowy macie w sumie pod tosakami, to się nie opłaca. Macie, nie opłaca się tego niebieskiego smite'a brać. Wardownika też się nie opłaca brać na Mundo. Najlepiej czerwonego smite'a. A jak dla mnie budki mi się w sumie trójki spodobały na tego Mundo. Bo są tanie bardzo. I dodają o 5 movementa więcej niż wcześniej, czyli 65 dodają. No i no Mundo się fajnie sprawdzają z ultem jego. Bardzo dużo movementa. Teraz mam 410 movementa, no to jest sporo, bardzo, bardzo fajnie się wtedy gra. No tu mają wardę. Ale już Vayne padła. A nie, dobra, Zilean ulti. Dobra. Zilean i jego ulti. Tutaj ładnie wchodzi ten. Pamiętajcie, o właśnie, że Red wchodzi w turret teraz. W tym patchu, w presezonie. Taka ciekawostka w sumie, nie wiem, czy wszyscy o tym wiedzą, no ale jak ktoś ma Reda i uda, że on to chyba by zauważył, więc... Dobra, tu puszujemy. Zilean się czai. Dobra, pomożemy Blue Ahri zrobić. No, Mundo nie opłaca się brać tego Blue Mundo, więc no oddawajcie go mi. Co to ma być? No. Co to za Rito, please. Oddawajcie. Oddawajcie właśnie to Blue midlanerowi, bo on nie jest potrzebny w ogóle. Jedynie co dobre dla was to cooldowny, ale w sumie no, niepotrzebne wam za dużo to życie dodatkowo daje, bo jeszcze daje AP i o, właśnie zajęwaliśmy Riven. Dodaje jeszcze AP i mana regen, to jest wam w ogóle niepotrzebne, lepiej oddać midlanerowi. No, pięknie Morgana zagrałaś. Ale Irelia to też potwór w tym patchu. Naprawdę. Ta Trinity kupiła. Co to było, ludzie? Wystarczy, że Mundo weźmie agro i koniec zabawy. To nie wiem, czy to weźmie. O Boże. Zilean jego bomb. O, tutaj nie wyszło zabicie go. Czy... No, dobra, nie wyszło. No ale w sumie wzięliśmy dwa turety, bo ten i ten. I połowę tego, ten zaraz padnie. Gdzie jest Mundo? W ogóle to ulti jest naprawdę dobre. Zobaczcie, jaki krótki cooldown, a jakie to jest OP. Leczy sobie 1500 HP, na 50% życia sobie leczy. Jest naprawdę OP to ulti.
Mundo jest bardzo mocną postacią, jeszcze dodatkowo te masterki go tak wzmacniają. I teraz tak, co do builda, no to Spirit Visage lecimy oczywiście na pierwszy item. Tutaj mają trochę magicznych obrażeń, więc się przyda. I dodatkowo cooldownów trochę da. I dodatkowo, co najważniejsze, zwiększa 20% efekty leczenia. Więc jest naprawdę na Mundo jest genialny. To jest naprawdę super. Mundo jeszcze pasywka, ma fajną, też HP regen. Mundo to jest full HP i tyle. Zobaczcie, jest 16 minuta, ja mam 3000 HP. Ahri dla porównania ma 1300. <laughs> Mundo, no kurde. Bardzo fajnie mi się nim gra w tym patchu. Polecam go. Jak nie jest zabanowany, to warto nim grać. A tutaj wardę moja w krzakach, ja tu się chciałem zaczaić na ten Vayne. No, ale nie wyszło. I tutaj zesmajtujemy sobie żabę. Będzie mi tu jakaś Vayne zabierała żabę. I tu będzie właśnie słaba akcja. Mundo się ze słabej strony pokaże, albo raczej ja się ze słabej strony pokażę. Podam się zoutsmajtować temu Kha'Zixowi. O Jezu. Ludzie, co to było? Jak tak można grać? Ale nie szkodzi. Mundo 626, spoko. A tu jeszcze się biją trochę. Czy Ahri zaora? Czy Ahri zrobi place? To koniec. Tam się złapać, no ale... <laughs> Ładnie, ładnie. A tu Irelia puszuje tego topa, dobrze wie. Ten gracz wie, o co chodzi. Split push, push 8-3. Czy to jest coś, no solo nikt nie pokona już tej Irelii. Więc no to jest dobra technika, split push. Czy wiadomo, no w teamfightach trochę gorzej możemy wyjść. Ale jest 23, 15, 30. Jest 8. Sorry. Jest 8k golda do przodu jesteśmy, więc taka technika jest ok. Dobra. Co do builda, to właśnie budować Spirit Visage, ale to już wcześniej. I teraz będziemy lecieć Deadman Plate. Ten itemek, który zwiększa movementy, armora i HP. On jest no, naprawdę fajny na Mundo. Warto go zbudować. Dobra, tu będziemy się wbijać. Vayne. W sumie Vayne powinna ładnie Mundo zjadać dzięki tej pasywce, no ale przykro mi. <laughs> W sumie nie, raczej bym sobie nie poradził z nią, jakby strasznie przyszedł, no ale to jest Vayne. Chyba żebym jakoś flushował i on tam tasakiem trafił ładnie.
Dobra, przyspieszymy, bo to już w sumie jest końcówka gry, znaczy 10 minut niby. No ale już mogliby się poddać. Dobra, turety. Pamiętajcie, że wasze E wchodzi w turety i wtedy napieprzacie po 300 w te turety, więc przyjemne bardzo. Więc no używajcie tego. Świetny tasek. No. O ludzie, następny świetny tasek. O, nie wyszło. Ale ulti odpalone. Tyle. Smajtujemy sobie oczywiście tego, który największego DPS-a w nas ma. Tutaj to był akurat Kha'Zix. Ta Vayne, ta Riven chyba nie umrze. Jest chamskiej. A nie, umrze. Dobra. Umarła. Ale i tak to jest gówniany czempion, go nie lubię. Dobra, 8, 2, 9. Co tu dużo gadać. O, tutaj za daleko. A nie, Vayne nie goni. Okej. Tam jeszcze 10 sekund do ulta. Dobra, zbudujemy sobie tego Deadman Plate'a. Raczej mnie na niego stać. Tak, zbudowaliśmy go. I teraz no chyba można Omena lecieć w sumie. No, raczej Omena lecę teraz. Przyda się nawet. Jeszcze na slowa. Armory, oni mają prawie full AD team. Ten Zilean coś tam zadaje, Morgana, no ale 4000 HP w 20 minucie, więc to jest mi straszne. To 2000. Mundo naprawdę fajna postać. Aktualnie tak mocny. Dobra, Irelia tam puszuje całe życie, ale o to chodzi. 8-5 już jest, ona chyba była 8-2 od tego puszowania. <laughs> Dobra. No, znowu umarła. No. Średnio wykorzystała feeda, którego wbiła. W ogóle Ginsa nie zbudowała. A nie, buduje teraz Ginsa. Uuu, tutaj za ostro. W ogóle nie mogłem na tardzie to kliknąć, nie wiem czemu. No ale tak już jest. Tutaj spaliłem typka. Mnie to nawet nie biją. Mnie to się za długo bije. O, ulti. O, właśnie tutaj nie padła. O ten moment mi chodziło. Zilean przybiegł na czas i od razu jej ulti rzucił. Państwo. No, Tristana to chyba nikogo nie zabija. Ale przynajmniej uciekł. No jeszcze ulti jakby co. A, Drake'a nam tu zabiorą. No pięknie. Pięknie.
Dobra, przyspieszymy. 5 minut gierki. To jest gierka. Tutaj Irelia próbowała jakieś playsy wykazać się, no bo padła jak szmata i teraz próbowała coś odrobić, no ale przykro mi. Za późno. O, właśnie się pieprzyła. O, dopiero z Leona. Dobrze. <laughs> To trochę za ostro się wbija ta Irelia. Troszeczkę za ostro. 9-7. Dobra, Kha'Zix się wpieprzył, no to już tyle. Ale Kha'Zix w sumie też dostał tam lekkiego buffa. Bardzo dużo mi zadała ta liga. Tutaj ładnie omijała ich Tesek. O. Tristana też ładnie zagrała tę grę. Ten Zilean sporo obrażenia zadaje. Ładnie. Ładne obrażenia, synu. Dobra, turet. Będziemy go brali. Inhibitor. Chyba da radę. Uuu, nie dasz rady, zostaw moją Mari. <laughs> To kumu nie weszło i koniec. Nie zdążyło. Dobra. Tutaj powinien być w sumie Baron, bo Kha'Zixa nie ma. Ale go chyba nie zrobimy, bo Irelia jakoś będzie się trzepała. Jeśli to Irelia. Można tu spokojnie zrobić Barona. Dwóch nie żyje, w tym Kha'Zix, nie mając smite'a. A Irelia woli tam sobie paść. To jest naprawdę... Ludzie. Po prostu nie rozumiem, co ona sobie myśli. Ładnie się złożył. Zileanek. Nie wiem, czy tego Barona będziemy potrzebowali. Czy ta gra się wcześniej nie skończy. A Tristana próbowała teraz puszować, no. Dobra, Irelia się w końcu ogarnęła i go zrobimy. Dobra, teraz pojedynek smite'ów z Kha'Zixem. Tym razem nie mogę tego przegrać. Ludzie, team na mnie liczy. Długi ten Baron w sumie. A przez to, że Tristany nie ma. Dobra, tak się wygrywa pojedynek smite'ów. Nie wiem, po co ona to wpadła, no za mało obrażeń ma. Ma 10-11 w sumie. Miała 2-8, więc ładnie. Jak już zostałaś to sakiem, to już nie ma co. Dobra, to będzie koniec gry. Z Baronem to jest taki push, że Więc te moby są chore w tym patchu, naprawdę ciężko się między nimi chodzi. Dobra, dzięki, że oglądaliście. O subach już mówiłem. I żebyście dali, jak jeszcze nie daliście, bo już niedługo nowe filmy, dajcie lajka też. No i to tyle. Dzięki, że obejrzeliście do końca. Na razie.